Mamy końcówkę miesiąca, a to oznacza, że czas wysłać ponownie do Beckettu oraz do PSA karty do gradingu. Tematycznie tym razem BGS. Jeżeli chodzi o wolumen wysyłanych kart, z miesiąca na miesiąc jest Was coraz więcej. Bardzo chciałbym serdecznie każdej osobie z osobna podziękować oraz życzę Wam wszystkim, aby na Waszych etykietach później, jak karty do Was wrócą, na slabach zawitał Black Label. Zanim jednak przyjrzymy się Waszym kartom, mała i klasyczna przypominajka: jeżeli podoba Wam się content, który tworzę, nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem, tak aby algorytm YouTube'a troszkę poprawił oglądalność naszych filmików. Tak więc, moi drodzy, nie ma dalej co przedłużać. Let's go! One Piece oraz Pokemony japońskie klasycznie dominują, jeżeli chodzi o wysyłkę kart do BGS-u. Słuchajcie, zaczynamy. Pierwsza osoba to jest Serdel z kanału Róża i Serdel, których serdecznie pozdrawiam. Mamy tutaj Queena, którego wydropiliśmy na naszym box breaku. Kolejną osobą jest Miken. Mamy tutaj Mewtwo V-Star, również nasz box break, moi kochani. Pewien contender na Black Labela. Zobaczymy, może się przytrafi tutaj czarna etykieta. Kolejną osobą jest Mateusz, który ma jedną kartę w tym miesiącu. Jest to Lugia V Alt Arcik z dodatku Silver Tempest. Kolejną osobą jest Dawid, aka Xeo, który w tym miesiącu wysyła większą ilość kart. Słuchajcie, mamy tutaj Vinsmoke Raiju, jest i King jako lider w alcie. Mamy Peronę, również liderka. Jest i Okiku. One Piece, moi kochani, fajnie się grilluje właśnie w Beckecie. Perona, kolejna z OP06. Oraz mamy, słuchajcie, Nami OP08, również Alcik. Kolejną osobą jest Verto z jedną kartą. Mamy tutaj, słuchajcie, sygnaturę z Weiss Schwarz, którą wydropiliśmy zresztą u nas również na breaku. Kolejną osobą jest Wiedźmak. Mamy kolejną sygnaturę. To jest karta, która kosztuje ponad 680 dolarów jako karta Raw. Słuchajcie, jak to wróci jako Black Labelka, to po prostu emeryturka gwarantowana. Kolejną osobą jest Kinematograf. Mamy tutaj Charizarda z Paldean Fates. Kolejną osobą jest Michał z trzema kartami. Michał Jest jedną z tych osób, która właśnie miała Black Labelkę z dodatku 151. Karta o wartości ponad 20 tysięcy złotych do niego trafiła. Tak więc trzymamy kciuki, żeby tutaj kolejna fajna czarna etykieta się pojawiła właśnie na tych grade'ach. Następnie mamy Vedo z dwoma kartami, między innymi, słuchajcie, piękna Nami z PRBK. Moi drodzy, jest to jedna z chyba pierwszych kart, jakie mamy tutaj z Nami, jeżeli chodzi o mangi wysyłane w tych send-offach, oraz mamy kolejną Nami jako kartę alt artową. Następną osobą jest kinematograf, mamy tutaj, słuchajcie, Dona oraz mamy Kozuki Hiyori. Krótkie ogłoszenie parafialne. Jeżeli również chcielibyście gradować swoje karty, czy to w PSA, czy w Beckecie, to możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Znowu mamy kinematografa z jedną kartą, kolejny Don oraz Briana z dwoma kartami. Mamy tutaj, słuchajcie, Nico Robin oraz mamy Boe Hancock. Piękne, piękne karty. Następnie mamy Mikena z dwoma kartami, jest i Monkey D. Luffy z OP05 i słuchajcie, mamy również Dona z PRBK. No i znowu Miken, tym razem regraduje kartę, która była zgradowana jako PSA 10. Słuchajcie, będziemy walczyć również o Black Labelkę. Oraz mamy ponownie Mikena. Są to osobne zamówienia, dlatego lecimy zawsze chronologicznie. Mamy kartę Eevee z Crimson Haze. Oraz na zakończenie mamy kartę Dakoty. Jest to Sanji, jeden z droższych dropów z dodatku PRB 01 The Best jako lider. To by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Fajnie, że dotrwaliście ze mną do samego końca, a my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.